Witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dziś przetestujemy oto tutaj picie Wojana i to drugie. No to co, czekajcie, widzowie. Najpierw chyba to przetestujemy sobie, poczekajcie. Na razie położyć. Poczekajcie chwilę, widzowie. Okej. To testujemy chwilę. Kurczaki. No. To pierwsze bardzo dobre, słuchajcie, nawet, widzowie. To teraz może drugie. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, widzowie, chwila. Nie no, słuchajcie, to też bardzo dobre. Moja ocena tych wód, no dziesięć na dziesięć równo. To na tyle i dziękuję na... Pa.